Mateusz został brutalnie zamordowany przez swojego współlokatora, Alana G. Sprawca zabił mężczyznę, a następnie poćwiartował jego ciało w łazience przy użyciu noży kuchennych. Po wszystkim spakował zwłoki ofiary do walizki, którą następnie przewiózł do lasu. Części ciała pochował do worków na śmieci i zakopał. 19-letni agresor próbował też wyłudzić od matki pokrzywdzonego okup, kłamiąc, że porwał Mateusza i uwolni go, jeśli otrzyma pieniądze. Ja nazywam się Bartosz Wojsa, a to jest Pokój Zbrodni.
Pokój zbrodni.
Pierwsze informacje o sprawie pojawiły się dokładnie 24 listopada 2025 roku. To właśnie wtedy oficjalnie zgłoszono zaginięcie 31-letniego Mateusza D. Młodego mężczyzny szukali najpierw znajomi i współpracownicy oraz oczywiście rodzina. W akcję zaangażowano przedstawicieli różnych służb, ale po Mateuszu nie było ani śladu. Nikt nie mógł się do niego dodzwonić, nie odpowiadał na wiadomości. Koledzy i koleżanki nie wiedzieli, gdzie może przebywać. Zniknął bez żadnego ostrzeżenia, bez słowa pożegnania, co było do niego bardzo niepodobne. Po tygodniu poszukiwań w nocy z poniedziałku na wtorek, z 1 na 2 grudnia 2025 roku potwierdził się najgorszy scenariusz. Mateusz D. nie żyje. Służby zabezpieczyły jego ciało. Prokuratura ze Słupska, do której trafiło śledztwo, była oszczędna w swoich komunikatach. Dziennikarze Super Expressu Sebastian Chrostowski i Tomasz Nowociński opisywali na łamach gazety, że w sprawie prędko udało się zatrzymać pierwszego podejrzanego. Ujawnił to podkomisarz Jakub Bagiński z Komendy Miejskiej Policji w Słupsku, którego reporterzy poprosili o komentarz do ostatnich działań funkcjonariuszy. Potwierdzam, że policjanci pod nadzorem prokuratora pracowali wieczorem w miejscu znalezienia ciała mężczyzny. Zatrzymano do tej sprawy jedną osobę, podkreślał podkomisarz. Z kolei rzecznik prokuratury okręgowej w Słupsku, Paweł Wnuk, w rozmowie z Polską Agencją Prasową zdradził, że zwłoki były rozczłonkowane, a następnie zakopane w jednym ze słupskich parków. Młody mężczyzna, którego zatrzymaliśmy, jest podejrzany o dokonanie tego zabójstwa, dodawał prokurator Wnuk. Szczegóły mroziły krew w żyłach. Radio Gdańsk podało, że ciało zaginionego Mateusza zostało odkryte w Parku Kultury i Wypoczynku w Słupsku. Musiało zostać bardzo mocno rozczłonkowane, ponieważ sprawca upchał części ciała do walizki, w której je przenosił. Później próbował również spalić pakunek. Głównym podejrzanym stał się Alan G., mający zaledwie 19 lat. W środę 3 grudnia 2025 roku został on doprowadzony przez policję do prokuratury, gdzie zostały mu przedstawione dwa zarzuty. Pierwszy dotyczył zabójstwa ze szczególnym okrucieństwem 31-letniego Mateusza D., a drugi zbezczeszczenia zwłok. Ofiara, jak ustalono, była współlokatorem podejrzanego.
W jaki sposób natrafiono na ten trop? Okazuje się, że 19-latek sam zgłosił się na policję w Słupsku, ale nie po to, by przyznać się do winy, a żeby zgłosić fałszywe zawiadomienie o przestępstwie oraz kłamać na temat rzekomego rozboju, którego miał się wobec niego dopuścić poszukiwany Mateusz. Prokuratura zweryfikowała to zawiadomienie i potwierdziła, że zeznania Alana zostały wyssane z palca. Mało tego, 19-latek posłużył się telefonem ofiary, by wyłudzić okup w zamian za uwolnienie rzekomo porwanego 31-latka. Napisał do jego mamy SMS-a, żądając 100 tysięcy złotych za wolność syna, przyczyniając się tym samym nie tylko do przerażenia niewinnej kobiety, lecz również fałszywego wzbudzenia w niej nadziei na uratowanie Mateusza. Sekcja zwłok wykazała, że poszkodowany zmarł w wyniku zadanych mu ran kłutych nożem. Do poćwiartowania ciała doszło już po śmierci mężczyzny. Alan G. przyznał się do popełnienia zarzucanych mu czynów i złożył obszerne wyjaśnienia. Wynika z nich m.in., że motywem zbrodni był rabunek. Przekazał później prokurator Paweł Wnuk. Z ustaleń śledczych wynika, że 19-latek po dokonaniu zabójstwa poćwiartował ciało ofiary w łazience wynajmowanego przez nich mieszkania przy użyciu noży kuchennych, a następnie w walizce po fragmentach przenosił je do parku, gdzie zakopał pakunek w workach na śmieci, a na koniec doprowadził do spalenia walizki. Zatrzymany nie był w przeszłości karany sądownie, ma czystą kartotekę w tym zakresie, ale jednocześnie leczył się wcześniej psychiatrycznie, co oznacza, że śledczy będą musieli zbadać jego ewentualną niepoczytalność w chwili popełnienia czynu. Niemal od razu wystąpiono do sądu o wniosek dotyczący tymczasowego aresztowania podejrzanego na 3 miesiące, który został uwzględniony przez wymiar sprawiedliwości. W międzyczasie media ujawniły, że Alan zabił Mateusza poprzez dźgnięcia nożem. Zadał mu 5 ciosów w okolice serca. Działał w szale, niczym szczególnym niesprowokowany. 31-letni mężczyzna, który stracił życie z rąk swojego oprawcy, miał natomiast nienaganną opinię. Spokojny, pracowity, nie narzucający się. Pracował na co dzień jako kontroler strefy płatnego parkowania, zawsze uprzejmy i z uśmiechem na twarzy. Już od jakiegoś czasu mieszkał na stacji z Alanem G., który niedawno wrócił z zagranicy. Wydawał się równie poukładanym, normalnym chłopakiem, dopiero wkraczającym w dorosłość. Miał przecież zaledwie 19 lat. W oczach Mateusza nie stanowił żadnego zagrożenia. Nie mógł przypuszczać, że zostanie przez niego bestialsko zamordowany. W dodatku z tak błahego powodu jak chęć szybkiego wzbogacenia się. Alan naiwnie sądził, że jego bestialski plan nie wyjdzie na jaw. Morderstwo, poćwiartowanie ciała, ukrycie zwłok, próba wymuszenia okupu od matki ofiary. Aż nieprawdopodobne wydaje się, że coś takiego mogło zrodzić się w głowie 19-letniego sprawcy.
Po wszystkim wrócił do codzienności, jakby nic się nie stało. Myślał, że zbrodnia ujdzie mu na sucho, jednak absolutnie się przeliczył. Dziennikarze Faktu dotarli do rodziny zamordowanego Mateusza. Z ich relacji wynika, że mama 31-latka, pani Lucyna, cierpi na chorobę Parkinsona i prawie nie wstaje z łóżka. Syn był jej oparciem. Teraz los zadał kobiecie kolejny cios. Ja się z tym nigdy nie pogodzę. Chyba nawet nie dam rady go pochować. Nie dam rady. Mówiła zapłakana w rozmowie z reporterami. Jak ujawniła, zawiadomienie o zaginięciu syna zgłosiła jego szefowa, kiedy ten nie zjawił się w pracy i przestał odbierać telefony. Potem policja zapukała do drzwi rodziny Mateusza. Pani Lucyna ujawniła treść wiadomości, jaką dostała wówczas od rzekomego porywacza. Zapewne nie chcielibyście stracić swojego syna, prawda? Przygotujcie 100 tysięcy złotych w czarnej teczce, by była gotowa na jutro. Jeśli powiadomicie o tym policję, dowiemy się o tym i ta jednorazowa umowa będzie nieważna. Nigdy już go nie zobaczycie. Jeśli wszystko zrozumiałe, napisz tak. Brzmiał SMS, którego wysłał Alan G. Ale rodzina nie miała takiej kwoty. Bliscy Mateusza żyli skromnie. Poprosili o przesłanie zdjęcia 31-latka na dowód, że rzeczywiście został porwany. Zachowali zimną krew, myśleli racjonalnie. Agresor fotografii nie wysłał, zamiast tego na szybko wymyślił inny plan, ten dotyczący rzekomej napaści, której miał się dopuścić na nim poszkodowany. Poszedł na komendę policji z następną intrygą, jeszcze bardziej nieudolną niż poprzednia. Jego plan był tak dziurawy, że kwestią czasu było, jak wszystko mu się posypie. I tak też się stało. 19-latek został finalnie aresztowany. Dziennikarze programu Uwaga TVN ustalili, że schorowanej mamie ofiary po ukochanym synu został tylko sprezentowany jej ciśnieniomierz. W obszernym reportażu przedstawiono też więcej szczegółów na temat życia Mateusza. Chłopak urodził się w Miastku, gdzie skończył szkołę gastronomiczną. Do Słupska pojechał za pracą, mieszkał z różnymi współlokatorami, wśród których znalazł się Alan. Podejrzany o zabójstwo pochodzi ze wsi pod Gdańskiem. Zajmował lokum razem z Mateuszem od kilku miesięcy. 19-latek nie miał stałej pracy, łapał się dorywczych zajęć. Finansowo wspomagała go matka, która na co dzień mieszka w Holandii. Z ojcem nie miał kontaktu. Między Alanem a Mateuszem nie układało się dobrze od jakiegoś czasu, podali reporterzy Uwagi. Znajomi, którzy zgodzili się porozmawiać z przedstawicielami stacji, opowiadali, że podejrzany o zabójstwo nie dbał o porządek w mieszkaniu i podbierał 31-latkowi rzeczy. Kiedyś zabrał mu nawet buty. W końcu pozostali lokatorzy chcieli pozbyć się Alana. Mateusz planował też zamontować w swoim pokoju zamek, żeby móc zabezpieczyć drzwi przed niechcianymi gośćmi, ale właściciel wynajmowanego mieszkania się na to nie zgodził. Oprócz niego w rodzinie pani Lucyny są jeszcze jej dwaj synowie, obaj chorzy. Pan Maciej, brat Mateusza, mówił, że ten kochał zwierzęta i wzbudzał sympatię u każdego, kogo poznał. 19-letni Alan, jak już wiemy, był wyjątkiem.
Okazało się, że w zabezpieczonych dowodach znaleziono zdjęcia i nagrania wskazujące na winę podejrzanego. Agresor skrupulatnie dokumentował przebieg popełnionego przez siebie przestępstwa. W pamięci jednego z telefonów ujawniliśmy materiały, które dokumentowały przebieg bardzo tragicznych, makabrycznych wydarzeń, potwierdził prokurator Paweł Wnuk przed kamerami TVN-u. Dodał także, że to sam podejrzany ujawnił miejsce zakopania ciała Mateusza, park oddalony o kilka minut pieszej drogi od mieszkania chłopaków. 19-latek chodził w tej z powrotem aż 4 razy, bo poćwiartowane części ciała ofiary nie zmieściły się od razu wszystkie w walizce. Robił więc rundki, na raty. Na koniec poszedł spać do swojego łóżka. 17 grudnia 2025 roku prokuratura poinformowała jeszcze o szokującym znalezisku. Przy wiacie śmietnikowej przy ulicy Moniuszki policjanci znaleźli lewą rękę jakiegoś człowieka. Mundurowi podejrzewają, że może to być fragment ciała zamordowanego Mateusza. Szczątki zostały już zabezpieczone i przekazane do oględzin oraz badań patomorfologicznych. Biegły z zakresu badań DNA ma zweryfikować, do kogo należy znaleziona ręka i czy fakt jej ujawnienia ma związek z zabójstwem chłopaka. Gdy nagrywaliśmy ten odcinek programu, śledztwo mające na celu wyjaśnić wszelkie okoliczności zdarzenia nadal trwało. W internecie ruszyła natomiast zbiórka pieniędzy dla bliskich zamordowanego Mateusza, z mamą, panią Lucyną na czele. Koszty pogrzebu i ostatniego pożegnania znacznie przekraczają ich możliwości finansowe. Odejście Mateusza złamało serca najbliższych i pozostawiło ich w głębokiej żałobie, z którą trudno im się zmierzyć. Napisano w opisie zbiórki. Wsparcie ma również dotyczyć m.in. kosztownego leczenia kobiety. W połowie grudnia 2025 roku zbiórka osiągnęła już poziom 150 tysięcy złotych, a kwota ciągle rosła. Tymczasem 19-letni Alan G. usłyszał rozszerzone zarzuty. Będzie odpowiadał przed sądem za zabójstwo Mateusza ze szczególnym okrucieństwem, zbezczeszczenie jego zwłok, a także za usiłowanie wymuszenia rozbójniczego oraz fałszywe zawiadomienie o przestępstwie. Grozi mu kara dożywotniego więzienia.
Pokój zbrodni.
Kliknij w polecane materiały i poznaj najbardziej interesujące historie, które dla Ciebie przygotowaliśmy. Zasubskrybuj Pokój Zbrodni, aby nie przegapić najmroczniejszych i przerażających spraw. Bądź na bieżąco z tym, co porusza i intryguje.